Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii od 0 do 2000 elo. No trochę nie od 0, bo było na początku chyba 1500 coś. A już jest 1700 za niedługo. No już było, spadłem. <laughs> Spadłem z kilka razy z tego 1700. Tak ogólnie to zachęcam do zostawienia subskrypcji, lajka. 1000 elo, znaczy 1000 subów wbijam. Wbijamy. Uuu, obrona Caro-Kann. Dobra, na obronę Caro-Kann to tak gram. I tu poświęcam. Takie coś. Goniec tu? Goniec tutaj. No czekaj, tu gram tak. Jak tu się grało? Na gońca tu jak grałem? Tak grałem. D5 wybicie. Jak mi wybije, to będę narzekać. Jak go pogonię. A sobie go pogonię. Chyba kręcę długą roszadę. Goniec tutaj. Skoczek może. Z tym gońcem problem. Bo nie mam D5. Jak wyjdę tak, tak. Roszada. Nie będzie aż tak źle. A, bo on chce mi zabronić tutaj. A dobrze, dobrze, tak. Krótki na pewno nie roszady. Nie, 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 to by było za mocne. Tylko boję się, że on tu wymieni mi. A tak.
Nie, hetmanem nie. Tu, tu. To wybiję. Biję hetmanem. No to złe nie może być. Tu nie podstawiłem, wszystko się broni. Ciekawie go wybiłem z teorii w tym Karakanie. Są lepsze debiuty niż Karakan. Muszę to udowodnić. Wygrać z tym gościem. Tak. Jakbym to przegrał. Może nawet co by było po G? No to pewno by wymienił. G5. Gońcem wybija skoczka. Czemu? Dobra, jedyny posunięcie. D5? Dobra, i to mi się podoba. O, no dobra, skoczka wymienia mi. Ale D5. Goniec tu. Roszada. No. Piękna gra mi się wydaje. Tylko gorzej, że może mi tu wybić, ale dobra. Jak wybije, to wybije. Bo może wybić tu, odbić tu, wybić tu. Tu odbije. On może tak na takie wymianki iść masowe. Ale plan gry. Goniec tu, albo tu, albo tu. No byle gdzie tego gońca. Roszada. Wieża, wieża. Czego więcej potrzeba? I pionek F4. G5. Plany są gry bardzo piękne. Optymistyczne. A, odbicie pionka. A co jak ja dam mu szacha?
Tym szach. Dobra, goście dzisiaj podać. Bo potem też szach. Dobra, wygrana. Buja! Ustrzelony gość. Ja sobie gość chciał zbić pioneczka. No kurde, no. Mi pioneczki będziesz gość podkradał. Szach. Poddawaj się. Albo i nie. Chyba, że gość pomyśli, że mnie poniesie euforia. To też tak może być. No dobra, to ja powiedzmy zagram sobie... Pionka mu zbiję. Tego pionka chcę zbić. Roszadę chcę zrobić długą. Tak zagrać i mu gońca zbić. Nie wiem, jak mam to przegrywać. A on jeszcze musi się bronić. Ja będę masowo wymieniał. No to gość stracił hetmana. Dlatego Karakan zły debiut. Tego Karakan zły debiut, tego się nie gra, to jest zakazane. No i tu. On to musi bronić, bo Boże. No to nawet mogę sobie zbić wieżę. Po tym to zbiję. Dobra, to nawet nie ma co liczyć. Czemu miałbym się tego bać? Proszę mi to wytłumaczyć. Jakie tu są dobre zagrania. O. No i 1700, to nie potrzeba dobrze grać, to potrzeba tylko grać, o. Więc kto chce mieć 1700 ranking, no to wystarczy grać, grać, grać i się w końcu uda. Tu, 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 tu. Tu nawet nie ma co analizować. No, debiut poszedł w miarę git. Czy coś w debiucie popsułem? H3, główna linia, główna linia. G4, trzecia linia. Dalej, co ja zagrałem? Goniec tu, o, to takie było, dobra. Hetman E2. Jaka jest idea hetmana E2? Dobra, a co jak on sobie jakoś skoczka wyprowadzi? O, ja taki... To ja biję tego skoczka. On to jedynie tym odbija. Ja D3?
Nie widzę idei tego hetman D2. No dobra. No bo ja tu sobie D5 blokuję, no ale okej, zagrał tak. Dopiero hetman E2 tutaj, bo żeby długą roszadę. Albo bo on chce kręcić od razu długą roszadę. No tu... Rozbił to. Pewno mógł zbić, tak. Nie, to nie wiem. Ale w miarę było w granicach równowagi. No i to było takie niepotrzebne. To był ostatni krzyk rozpaczy tak zwany. Więc, no, krótki odcinek, no bo krótki, no bo gość się wywalił, no 10 minut, no co ja tu będę opowiadał? Tak naprawdę, no to, że jesteśmy 95 tysięcy na świecie. Czyli no tak nie ten, ale 1700, no ranking rośnie, rośnie, rośnie i... No i to koniec, no, koniec odcinka. Zachęcam dać jakiś, nie wiem, komentarz, coś. Odpowiadam na każde komentarze. Do następnego odcinka. Cześć.